Cześć, mam na imię Kasia i bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na swoim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać taki ażurowy ścieg, który składa się z paneli przedzielonych oczkami prawymi. I ten schemat jest bardzo prosty. Składa się z 4 rzędów i 7 oczek, tak? Czyli nasz schemat ma 7 oczek i 4 rzędy. Gwarantuję Wam, że po przerobieniu 2-3 razy schematu zapamiętacie go już tak, że praca Wam pójdzie jak z płatka. Myślę, że to jest bardzo dobry wzór dla osób, które boją się ażurów, które zastanawiają się nad nimi, bo to jest idealny przykład na to, że ażur wcale nie musi być skomplikowany, aby wyglądał ładnie i efektownie. I ja tutaj, jak widzicie, zrobiłam sobie 4 powtórzenia schematu, czyli mam 7, 14, 21, 28 oczek plus 2 oczka brzegowe, czyli mój kwadrat składa się z 30 oczek i tyle też oczek narzuciłam na swoje druty. Jeżeli ten schemat Was interesuje, to zapraszam do dalszej części filmu. Zaczynamy na stronie prawej. Pierwszy rząd, oczko brzegowe i zaczynamy schemat. Jedno oczko prawe, dwa oczka lewe. I teraz redukujemy jedno oczko przy pomocy metody SSK, czyli dwa oczka przekładamy na prawy drut i przerabiamy je jako jedno. Dodajemy narzut i dwa oczka lewe. I to jest schemat pierwszego rzędu. I teraz powtarzamy. Jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, nitkę kładziemy z tyłu, redukujemy jedno oczko, dodajemy narzut i przerabiamy dwa oczka lewe. Powtarzamy schemat, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, nitka ląduje z tyłu, redukujemy jedno oczko przy pomocy SSK Dodajemy oczko poprzez narzut i dwa oczka lewe. Ok. I jeszcze raz schemat. Prawe, dwa razy lewe, redukcja, narzut i dwa razy lewe. I oczko brzegowe. I to był pierwszy rząd. Idziemy na stronę lewą i drugi rząd to rząd oczek lewych, czyli robimy oczko brzegowe i oczka lewe. I tutaj oczywiście, jak w przypadku ażurów, nasze narzuty, czyli tutaj takie luźne oczko, przerabiamy za tą nitkę, którą widzimy, normalnie tak jakbyśmy przerabiali oczko lewe. I wtedy powstaje nam z przodu dziurka. Tak, czyli cały rząd oczek lewych. Tutaj znowu mam narzut i znowu go przerabiam tak jak standardowo przerabiam oczka lewe. I tak do końca rzędu. Kończę już drugi rząd, oczko brzegowe i przechodzę na stronę prawą. Strona prawa, rząd trzeci, oczko brzegowe, jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut, dwa oczka razem i dwa oczka lewe. I to jest schemat trzeciego rzędu. Powtarzamy. Oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut, dwa oczka razem. One tutaj są dosyć ciasno, więc Dwa oczka razem i dwa oczka lewe. Powtarzamy oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut, dwa oczka razem. Tutaj warto sobie je rozluźnić, bo one są dosyć ciasne. Tak, czyli dwa oczka razem i dwa oczka lewe. I ostatni raz oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut. Nitkę musimy oczywiście wrzucić do tyłu. Robimy narzut, dwa oczka razem i dwa oczka lewe. Oczko brzegowe. To był trzeci rząd schematu. Przechodzimy na stronę lewą i czwarty rząd to ponownie oczka lewe, czyli oczko brzegowe i oczka lewe. I tutaj również narzuty przerabiamy jak oczko lewe za przednią nitkę. I tak do końca rzędu. Wróciłam na stronę prawą. Skończyłam przerabianie schematu, czyli 4 rzędów. Jeżeli z jakiegoś powodu pogubicie się w rzędach lub odłożycie robótkę i wrócicie do niej po jakimś czasie, to bardzo łatwo jest tutaj zorientować się, w jakim jesteśmy momencie. Jeżeli nasz narzut w poprzednim rzędzie jest po lewej stronie, tak, czyli ta dziurka tutaj jest z tej strony, to znaczy, że w kolejnym rzędzie musimy ją dodać tutaj, czyli będzie to rząd trzeci naszego schematu, gdzie robimy oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut i łączymy dwa oczka razem.
Tutaj ja musiałabym teraz przerobić rząd trzeci. Natomiast jeżeli w naszym rzędzie poniżej tego, który chcemy sobie przerabiać, oczko by było tutaj z prawej strony, to znaczy, że w tym aktualnym rzędzie oczko musimy przerobić tutaj, czyli to by był rząd pierwszy, oczko prawe, dwa oczka lewe, SSK, czyli łączenie dwóch oczek razem i dopiero tutaj zrobilibyśmy narzut. I tak wygląda mój skończony kwadrat. Tutaj dokładnie widać te panele zrobione z naszych ażurów, które przedzielone są oczkami prawymi. I jeszcze raz przypomnę Wam schemat. Pomijając oczka brzegowe, zaczynamy na stronie prawej, robimy jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, łączymy jedno oczko metodą SSK, narzut, dwa oczka lewe. Tak wygląda schemat pierwszego rzędu. Drugi rząd na stronie lewej oczka lewe. Trzeci rząd to jedno oczko prawe, dwa oczka lewe, narzut, dwa oczka razem, czyli K2TOG i dwa oczka lewe. I czwarty rząd, strona lewa, oczka lewe. Tak, czyli parzyste rzędy przerabiamy po prostu oczkami lewymi. I pamiętajcie o tym, że narzuty przerabiamy na stronie lewej za przednią nitkę, tak aby tutaj utworzyła nam się dziurka. Jeżeli chcielibyście ten schemat przerobić w okrążeniach, to po prostu rzędy parzyste przerabiajcie jako oczka prawe. Mam nadzieję, że schemat spodoba Wam się tak samo jak mi i spróbujecie go wykonać. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia następnym razem. Cześć!